Ćma bukszpanowa pojawiła się w Polsce dokładnie przed 10 laty i pojawiła się na południu Polski, ale już od kilku lat jest w całej Polsce. W tamtym roku doszła do Bałtyku. Przez Bałtyk nie przepłynie, bo nie przepłynie, ale już jest problemem wielkim w całej Polsce. W Europie jest od 15 lat. I wzięła się z Azji. Chiny, Indie, Japonia, Korea i z tych państw przeszła sadzonkami, przywieziona do Niemiec, Holandii, sadzonkami bukszpanu i tu się właściwie później udomowiła. To jest szkodnik inwazyjny, a dlatego się udomowił, że ten szkodnik znalazł dobre warunki, bo mamy zmiany klimatyczne. Jak dawniej mieliśmy bardzo ostre zimy, które teraz prawie nie ma. Mieliśmy chłodne wiosny i lato, teraz zupełnie jest inaczej, mamy upalne wiosny i ten szkodnik się idealnie czuje, tak jak na południu Azji czy na wschodzie Azji. I dlatego te problemy są i będą jeszcze większe, gdyż coraz więcej mamy upraw różnych ozdobnych, a te ozdobne uprawy są niszczone głównie bukszpan, przez tą ćmę bukszpanową, gąsienice niszczą, ale ostatnio, jak brakuje im pokarmu, to przechodzą na irgę, na tawułę, a nawet niektórzy zaobserwowali na brzozach i na tujach. Także ten szkodnik na pewno się nie zatrzyma na bukszpanach, tam robi największe straty, ale te straty będą jeszcze większe, gdy przejdzie na inne ozdobne. Ćma bukszpanowa, straty robią głównie oczywiście gąsienice, czyli inaczej larwy. To są właściwie wielkości od milimetra do 4 centymetrów. Czyli jak zjedzą nam liście, to jedzą liście te wielkie, duże gąsienice i może być na roślinie kilka gąsienic, bo najpierw kilka jest, oczywiście motyle składają jaja, około od 5 do 20 jaj na jedną roślinę i w takich na spodniej stronie liści i z tych oczywiście jaj wylęgają się po tygodniu gąsienice i żarłoczność jest bardzo mała, tych malutkich, ale jak są duże, to w ciągu nawet 2 dni mogą zniszczyć całkowicie liście bukszpanu. I to jest dlatego wielka, wielka strata jest i całkowicie niszczą te duże, bo małe gąsienice tylko powierzchownie niszczą, a kończą dzieło niszczenia liści, ale też tych małych, nowych pędów. To kończą gąsienice. Najprościej, żeby nie było motyli, bo motyle oczywiście później składają jaja i walka z Na wiosnę jest bardzo utrudniona, gdyż nalot trwa od kwietnia do października, czyli prawie pół roku. I można przykrywać bukszpany włókniną, białą włókniną, szczelnie, ale wtedy nie widzimy bukszpanów, a to ma być uprawa ozdobna. Też możemy używać, żeby przeciwdziałać metodom, są metody biologiczne i metody chemiczne. W ogródkach działkowych, przy domach, tam gdzie jest rekreacja, gdzie są dzieci, to oczywiście tylko preparaty biologiczne. Obecne Ministerstwo Rolnictwa dopuściło 9 preparatów, w tym jest 6 preparatów biologicznych i 3 są chemiczne. Ale chemiczne są to chemiczne preparaty oparte na acetamiprydzie. To jest substancja czynna, bardzo mało szkodliwa i dlatego jest dopuszczona do walki w ogródkach działkowych z tą ćmą bukszpanową. Zabiegi wykonuje się tylko na gąsienicę, ale preparaty biologiczne należy wykonywać, gdy ta ćma bukszpanowa jest malutka, czyli gąsienice mają od milimetra do centymetra. Na gąsienice duże, około 3-4 cm, to już preparaty działają słabo biologiczne, należy użyć preparaty chemiczne oparte na acetamipridzie. Gąsienice zimują przez całą zimę. Jak się robi ciepła wiosna, ociepla się, to gąsienice potrafią już w marcu pojawić się przy upalnej i bezśnieżnej i ciepłej zimie, już są aktywne w marcu. I te gąsienice atakują wówczas rośliny, bo one zimują w liściach zwiniętych dwa liście razem. Oprzędy są zrobione przez gąsienice i tam one sobie zimują i czekają na wiosnę. Dlatego bardzo ważne jest, żeby obserwować, czy one już się wybudziły. To należy wziąć lupę i obserwować tą lupą, czy już są gąsienice żywotne. Jak już się poruszają, to za chwilę przejdą na liście i będą żerować. Ale największy problem to jest żerowanie od maja do września, bo wówczas jest na ogół bardzo ciepło i te gąsienice już duże robią najwięcej strat. Najważniejsze, jeżeli chodzi o ćmę bukszpanową, to jest przycinanie roślin bukszpanu. Przycinanie i usuwanie wszystkich uszkodzonych. Jak w sytuacjach skrajnych, to nawet podcięcie bukszpanu do około centymetrów 10, czyli likwidacja wielkich zagęszczeń, bo tam są właściwie gąsienice i tam są te jaja i poczwarki, należy wyciąć i najlepiej wszystko wynieść, zniszczyć poprzez albo spalenie, jest taka możliwość spalenia, bo niektóre gminy wprowadziły zakaz spalania, a tak to można zniszczyć poprzez silne rozdrobnienie tych gąsienic, żeby nie było kolejnego pokolenia.
Także wycinanie jest rzeczą najważniejszą i niszczenie, zduszanie gąsienic. Jest metodą najprostszą, ale gdy powycinamy, to musimy dać wodę, bo bukszpany się idealnie rozwijają, rosną wspaniale, ale musi być to oczywiście dużo wody i dużo azotu. Bez azotu nie będą rosły i nie będą odbijały bukszpany. I azot i woda to jest podstawa dla rozwoju dobrych bukszpanów. W handlu pojawiły się odmiany, bo hodowla pracuje, odmiany, które są odporne i prawie nieuszkadzane przez gąsienice ćmy bukszpanowej, dlatego że mają inną zawartość związków garbników, które nie smakują szkodnikom czy gąsienicom, ale też później gąsienice, które się objadły dużą ilością bukszpanu, te gąsienice są zjadane przez ptaki jako walka naturalna, biologiczna. Ale ptaki niechętnie jedzą, szczególnie te odmiany bukszpanu, które są, gąsienice tam się wyżywiły, zjadły, z dużą zawartością glukozynolanów szczególnie i związków toksycznych, które są dla nich, dla ptaków też są toksyczne i te związki garbnikowe są toksyczne dla ptaków też i ptaki później chorują, mają biegunki, dlatego ptaki unikają gąsienic ćmy bukszpanowej.